Rozdział 69. 18. Batalion rusza. Widać, martwił się nie tylko Władek. Podpułkownik Domoń pochylał raz po raz siwą czuprynę nad zegarkiem. Jeśli idzie o rozkład czasu, no to już pora ruszać. Jeśli o stan faktyczny, że jego baon jest przeznaczony do obsadzenia widma, skoro z niego zejdzie baon 15, to na pewno Stoczkowski jest już za górką. Na każdym szczeblu istnieje jakiś motocykl. I nie tylko Władek martwił się, że 15 sprzątnie mu ten motocykl sprzed nosa. Poszły więc patrole ścieżkowe, a za nimi batalion, ugrupowany już w związki taktyczne z pocztem dowódcy batalionu na czele. Gdy tylko wysunęli się ze stromizn Zbawczego Jaru, począł się Cavendish. Straszliwa droga saperów. Jak mrówka pod górę piął się Władek, obładowany do najwyższego stopnia. Przy nim sapali 40-letni wójciowie. Kiedy minęli kuty w skale obłożony worami schron dowództwa 5. Brygady, wojna położyła im pod nogi dwa pierwsze bilety wizytowe. Rannych dowódców patroli ścieżkowych, podporuczników Łosakiewicza i Przybylskiego. Oba ich patrole zostały rozbite. Gdzie się znajduje 15. baon atakujący przed nimi? Gdzie walczy 13., który miał iść w prawo od 15? Gdzie atak Karpackiej, która miała posuwać się na lewo? Nikt nie wie. Dowódca baonu widzi, że sprawa trudniejsza jest niż sądził. Nie można już jednak się cofać. Otrzymuje rozkaz iść na linię ubezpieczającą 14. baonu, który ją trzyma tak, jak trzymał w dni przed uderzeniem. Tam jest bezpieczniej. Ale i na linii 14. baonu nie jest tak znowuż bezpiecznie. Podpułkownik Domoń spotyka rannego dowódcę drugiej kompanii tego baonu, kapitana Smerczyńskiego, i widząc jego obandażowaną głowę żartuje: myślałem, że rozjemca. Rozjemcy na ćwiczeniach zwykli nosić białe opaski na głowie.
Obaj chłopaki też jeszcze zapewne nie rozumieją, co się święci. Trupy? Na to wojna! Jurkowi kazali nieść dodatkową amunicję do piata. Mieli ją nieść po kolei. Kiedy pochód przystaje, a przystaje często, ganiają po tej górze jak szczeniaki, pragnąc sobie wzajemnie wlepić ten ciężar. Na podstawie wyjściowej do natarcia chwyciły ich moździerze niemieckie. Pada zabity dowódca plutonu łączności porucznik Stypiński. Ranni są oficer informacyjny porucznik Tyszkowski, obaj oficerowie łącznikowi artylerii, oficer łącznikowy moździerzy, adiutant baonu kapitan Wojniusz i 8 żołnierzy z baonowego plutonu łączności. Nie jest łatwo znieść taki ogień nawet ludziom uformowanym i dojrzałym. Jeden z szefów jednej kompanii zaczął zagrzewać żołnierzy. Brano to z początku za dobrą monetę, ale kiedy zabrał się do tańczenia Mazura i Krakowiaka, musiano go odtransportować w dół. Od przodu wołają: amunicja do piata! Jurek, który ją właśnie niósł, pomknął w przód. Władek został sam. Poszła nowa seria, padł, przytulając się do najbliższego kolegi. Huk niesamowity i chrzęst idzie powietrzem. Przylgnął do tego drugiego. A to trup. Poszedł szukać plutonu. Widzi, leży dowódca plutonu podporucznik Waliwoda, ten, co mu obiecywał motocykl, ciężko ranny w głowę. Władek jest sam. W takiej chwili dziecko albo się załamuje, albo w jednej chwili i bezpowrotnie staje się żołnierzem. 17-latek zrozumiał. Zacisnął w garści karabin i poszedł pod prąd. Istotnie, pod prąd. Z góry już, rzekłbyś, chlusta szeroką strugą krew żołnierzy 15 i 13 batalionu. Batalion 18 2 godziny przedziera się na widmo pod prąd ewakuowanych rannych. Bo podpułkownik Domoń, nie słysząc broni małokalibrowej, otrzymawszy od kapitana Pawulskiego, który doszedł do tyłów 15 baonu, meldunek, że jego patrol zameldował przekroczenie grzbietu widma przez 15 baon, ocenił, że widmo jest już definitywnie zajęte i ruszył. Między noszami z rannymi padają rażeni nowi ranni. Zastępca dowódcy 18 baonu, major Osmakiewicz i dowódca czwartej kompanii porucznik Łokaj przylegli.
A ja wszystko taki radzę do przodu, bo wyduszą. Oglądają się, a to Giers, kucharz kompanijny, uważany za ofermę, uwziął się nieść LKM i udziela rad strategicznych. Ruszyli. A zaraz potem porucznik Łokaj został ranny w płuco. Do tyłu, poruczniku, mówi, mijając dowódca baonu. Nie, panie pułkowniku, poleżę, odpocznę i dołączę do żołnierzy, mówi ranny, niespokojny o kompanię, którą prowadzi zastępczo porucznik Smułko, dowódca plutonu CKM-ów, bo zastępca, podporucznik Znojek, ruszył z patrolem do 15 baonu. Podpułkownik Domoń z pocztem ruszył dalej. Było już zupełnie jasno. Godzina 6:30, kiedy doszedł do miejsca, w którym znajdował się major Gnatowski. Mam około 60 ludzi, melduje major Gnatowski. Ze 16 jest przy mnie, reszta przed grzbietem. To właśnie kompanie porucznika Miszkiela i porucznika Bednarskiego. Kompanie trzecia i czwarta pana pułkownika przeszły na lewo i są na równej wysokości. A reszta baonu? Nie wiem, nie mam żadnej łączności.